Cześć, witajcie serdecznie w nowej serii z Minecrafta, w której oczywiście nie jestem sam, jest ze mną Alexandrus7
Cześć.
<laughs> i Hacker.
Siema.
Wszyscy nagrywamy, tak więc na ich kanałach również będziecie mieli to samo, tylko że z ich perspektywy. Oczywiście linki wszystkie będą w opisie tego filmu. I cóż, jaki jest cel tej serii? Tak więc naszym zadaniem będzie zbudować sobie jakieś takie małe osiedle, osadę, fortecę, jak zwał, tak zwał, w której będziemy sobie mieszkać. A za parę odcinków, kiedy już będziemy gotowi, wy będziecie mogli wejść i waszym celem z kolei będzie nas zniszczyć, a raczej zniszczyć tą naszą fortecę tak długo, aż wam się w końcu uda. Tak więc co, my się bierzemy za robotę, nie? I zaczynamy.
No jasne.
Dopiero dzień się przed chwilą zaczął, tak więc musimy jakoś zorganizować robotę. Drewna chyba trzeba na początku, nie?
Dobra, to ja idę po drewno.
Kurde, mało drzew, dobra.
No to czekaj, ja pójdę tutaj najpierw.
Dobra, niech każdy może idzie w inną stronę, znajdziemy się potem? Znajdziemy się.
Znajdziemy się. Aleks, żebyś pozabijał trochę świnek na mięso.
No właśnie, zajmę się jedzeniem.
Spoko, a ja drewnem.
To może daj miecz. Znaczy no drewno, żeby na miecz, będzie mi łatwiej.
To chodź tutaj do mnie. Gdzie ty jesteś?
No idę, idę.
To łap to, jeszcze ci zaraz tutaj dorzucę trochę.
Akurat fajno trafiło się ten.
Fajna mapka, no nie?
<clears throat> Fajna mapka się trafiła, idealna.
No, fajny teren. Dobra, masz jeszcze to tutaj za tym, za workbenchem. Ale tam gdzieś drzewka widziałem.
No okej.
No, mało tych drzewek tutaj w okolicy, ale... O, las jest.
Ale tutaj za górami są te bagna i tutaj sporo.
O, właśnie widzę. No. A z drugiej strony jest ten zimowy biom. Też pełno drzew.
Tam to ja nie idę.
Damy radę.
O, nie lubię biomu zimowego. Nie idę tam.
Chcecie jakieś narzędzia?
Mi siekierka by się przydała, ale nie drewniana.
Tak, siekierki.
To czekaj, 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 wykopię kamień, to już będzie lepiej trochę.
Spoko. Jaki jest poziom trudności na serwerze?
Poziom trudności. Easy.
Jakoś dziwnie szybko ten głód spada.
Jak się tyle biliśmy?
Ale nie, potem Alex mi chyba zabił i miałem od nowa.
To czekaj, siekiera. I co jeszcze?
I tutaj za tą górą jestem jak coś. A właśnie będziecie mogli u mnie pod koniec zobaczyć walkę. Jak się biliśmy nawzajem.
Tak, to będzie coś. Gdzie są drzewa, gdzie są drzewa, tam są drzewa. Ile owiec, kurde, żeby to nie były świnie.
No właśnie, szkoda. Ale świnek też tam trochę było. Widziałem tam przy spawnie zaraz. Jaskinia. Ale na razie tam nie idę.
Dobrze, dobrze, ale zapamiętaj, gdzie jest. Myślę, że dzisiaj zorganizujemy sobie jak najwięcej drewna i różnego tego typu rzeczy.
No, ja grzybki pozbieram, idzie na zupki. Fuck.
Grzybki też.
Gdzie jesteście?
Sorry, bym myszkę nawalał, ale nic na to nie poradzę. Ale wywalić tę jaskinię. O, czekaj. Zrobię węgiel, zauważyłem.
O, to węgiel bierz, jeżeli masz czym.
I żelazo, super. Zaraz sobie ogarnę kino. Gdzie w ogóle jesteście?
Ja gdzieś tu się kręcę. O, też coś fajnego znalazłem. Uuu.
Dobra. Tutaj sobie wykopię trochę kobla.
Ja właśnie zbieram wełnę. Przyda się chyba na łóżka, nie?
No, przyda się przyda.
O, jak najbardziej.
Czekajcie.
Czy żelazo?
3, aha, 9.
O kurna. O kurna.
Co?
Ale jaskinia.
No właśnie też mam taką... A nie, tu nie.
To gdzie wy jesteście?
O ja pierniczę. Dobra, tu będziemy mogli przyjść kopać.
No to weź tam jakoś ją oznacz, czy tam coś.
Wejście przy samej powierzchni i jak tylko wejdziesz troszeczkę niżej, to od razu ona się rozdziela na 7 chyba. W 7 różnych miejsc idzie.
No i super.
A, tu będzie akurat, tylko ja stąd muszę wyjść, bo się boję. I przede wszystkim, kurde, jestem głodny.
No ja też jestem właśnie głodny.
No ja mam dwa mięska nieupieczonego. Znaczy już trzy.
Ja mam grzybki.
No ja też mam 8 grzybków.
No tylko gdzie jesteście? Kurczę, szukam was.
Ja kopię węgiel w takiej dziurze jakiejś.
Aha. <laughs>
Ja już sobie robię miecz, siekierę i narzędzia.
O, mam jabłko. Ale gdzie wy jesteście, no?
No ja w dziurze jestem, kopię węgiel.
Ja jestem blisko spawna w sumie.
Na łące, tak?
A ja tam za tymi górami, co dawałem ci drewno.
Za tymi górami.
No. Już mam 34 węgla. Jeszcze jest.
Bardzo dobrze, drewno się przyda.
Okej.
A, widzę cię, Hendel, widzę cię.
To wyczekajcie na mnie, bo się zgubię zaraz tutaj.
Zostawimy cię.
O.
<laughs> Na razie drewno.
A ja idę wykopać wągielek.
Jeszcze mam...
Właśnie ja mam już 44.
No, super.
Nie no, aż tak dużo to nie będzie chyba trzeba na razie, chociaż...
Ale na pochodnie, wiesz, do upieczenia mięska.
No, no. Tak, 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 to jak najbardziej.
Bo drewna szkoda.
O, jabłko mi spadło, super. Zawsze coś.
A sobie zupkę zrobię. Mam 11 brązowych i 1 humor, super. Dobra.
Kurde, same owce?
Brać trzcinę, czy nie? Potrzebna.
Nie. Chociaż, a weź.
Dobra, to spoko, zetnę ją. Lak.
Na razie bierz wszystko, później się pomyśli.
Dobra, 8 trzciny wystarczy na razie. O, tu też jest fajna jaskinia. Ale tam jest zombie i creeper, to ja tam nie idę. Dobra, teraz gdzie był spawn? Chyba gdzieś w tą stronę. O, świnki, dobra. To ja muszę zabić.
Kurde, ja mam 40 drewna. Jeszcze tu zetnę jedno drzewo.
Chodź, no nie uciekaj.
Dobra, widzę Aleksa. Ty jesteś gdzieś tam.
Trochę lagi są na serwie, ale... Świnie mi w ziemi chodzą. O, jabłka.
Kurde, same owce, żadnych świn, no.
Ja właśnie zabiłem 3, mam 6 mięska. Gdzie wy jesteście?
Dobra, ja idę w stronę spawnu.
A właśnie gdzie był spawn? Czekaj.
Chcesz Hendel mięsko?
Upieczone?
No.
A, no jasne. O, dzięki.
Gdzie wy jesteście?
Teraz nas możesz nie widzieć, bo... O, no widzimy cię.
O, dobra, widzę cię. Piasek wezmę. Albo nie, bo łopaty nie mam, nie chcę mi się to kopać.
No dobra, kurde, przydałoby się gdzieś jakieś więcej żarcia.
Ja mam sporo grzybków i 6 mięska.
No ale grzybki trzeba i czerwone i brązowe.
No to ja mam tylko brązowe, bo miałem czerwonego jednego.
No ja też tylko brązowe.
A gdzie ty, Hendel, poszedłeś? O, weź ten, zapodaj drewna. To zrobię łóżko już.
Auć. A właśnie, Hendel, zapodaj drewna trochę.
Ale des...
O, styka.
Gdy siekierę zrobię i ścinam to.
Dzięki.
Coś tam mówcie.
Ej, czekaj.
O kurde, bez kitu robi się noc.
No to dawajcie tutaj do mojej jaskini, już tutaj wykopałem.
To czekaj, ja sobie
Trochę.
Gdzie jest twoja jaskinia?
tylko jeszcze na szybko narzędzia zrobię.
No, dopiero co przechodziłeś obok niej.
Co? Gdzie?
No zobacz tutaj.
Tam? A, o kurde. O, dobra. O kurde, jakie te. <laughs>
<laughs>
No to dobra, to już mamy, to już możemy wpuszczać graczy, żeby nas próbowali to rozdupczyć.
Alex, łap.
<laughs>
Alex, łap miecz, jak chcesz.
Nie, ja mam dwa.
A ty, Hender, chcesz?
Ja mam.
Po dwa zrobiłem.
O, sora.
Alex, nie prowokuj mnie.
<laughs>
Nie, nie, tylko tak, żeby się złożył.
Nie, no wiem, spoko.
Ale musimy się jakoś zamknąć tutaj.
No to czekaj. To ja mam dirta trochę.
To czekajcie tutaj.
O. Aha.
Ja mam sporo kobla. Węgiel mam, pochodnie zrobię.
No to dawaj.
Tę.
Może jakąś podłogę zrobimy?
Czekaj, to łóżko na chwilę rozwalę i tutaj trochę rozświetlę, żeby tu nikt nic nie spał.
Nie, my tu nie będziemy mieszkać, to jest tylko, żeby
No.
No wiem, i potem te pochodnie zbiorę, tylko żeby, wiesz, przy wejściu tutaj się nic nie zespałniło.
noc tą noc przetrwać, to wszystko. Zaraz tam spadamy.
O, ścinka, dobra.
Kto ma moje łóżko?
Ja mam, sorry.
O.
Ja chcę koło ściany. Dobra, kładźcie się spać.
Ej, no, ktoś ukradł moje te łóżko.
Alex. No oddałem ci łóżko, lol.
A, to ja mam.
No nie mam.
No.
Skąd ja je mam?
No ja wyrzuciłem Aleksowi, pewnie podniosłeś.
No, no i gitara.
<laughs> Pochodnie sobie wezmę.
No dobra, to ja proponuję teraz wszystko pozbierać i wyruszyć po żarcie.
Pożarcie mówisz.
<clears throat>
Pająk.
Same owce, jakbyśmy poszli gdzieś tą polaną dalej.
O, widzę świnię.
Gdzie?
No tak, już poszliście.
O, więcej świń, to dawajcie.
Dobra, idę. Tylko sobie mieczyk wezmę.
Wszystkie wam zabiłem.
Ale tylko dwie.
No. Już mam 9 mięsa.
Chodźcie, może tam na pustyni wioskę znajdziemy.
Gdzie na pustynię?
Boże mają.
No była pustynia.
O, tam jest.
No można iść.
Który?
Co?
Któryś mnie walnął.
Sam się walnąłeś.
Nie, nie ja.
No spadłeś.
Przy spadaniu.
I znowu jestem głodny. Krowy by się przydały. I skóra na zbroję i jedzonko.
No.
Nic tu chyba nie ma.
No.
Lipa.
No co, już koniec pustyni?
No, ten, no.
Chyba tak. Tu, no, tu się zaczyna bagno.
No. Bagno.
Tu chyba nic nie będzie. To co robimy? Wracamy czy co?
No chyba trzeba było wracać.
Czekaj, idę tam do ciebie. Aj. Macie upieczone mięsko?
No ja mam jedno.
A rzuciłbyś?
No.
Bo już nie mogę biegać. O, dzięki.
To gdzie idziemy?
O. Kura się zabiła o kaktusa i mięsko leżało. <laughs> Nie wiem, może tam, o, właśnie gdzie Alex idzie w tamtą stronę gdzieś.
Dobra.
Potem tymi górami i górą można przejść, może gdzieś tam coś u góry się zrespi. Owce macie dwa.
Strasznie dużo tych owiec.
No. O, tam też jest łąka.
A to nie ta, co tam byliśmy?
No, tylko że z drugiej strony chyba, no.
No to to samo.
<clears throat> Obowiązkowo żarcia potrzebujemy. To jest podstawa.
Czekaj, ja mam tylko 6.
Jak na złość nie ma.
Mało.
Jak się odwrócił, zobaczyć, czy się nie bijemy.
<laughs>
O.
A tu jest śnieg.
Zimowy klimat.
Ja bym wilczka chciał.
Kurde.
No nie ma nic. Tutaj.
Same owce.
A żarcia nie widać. Spadaj.
Kop sobie żarcie jak masz. A nie masz upieczonego?
No właśnie nie. To czekajcie, chodźcie, zrobimy piecyk, bo tak to szkoda tego marnować.
Alex, nie masz upieczonego?
No. No już kilka zjadłem na poczekaniu.
To. Ej, Hendel, dorzuć tutaj to, co masz. Ale bieda, 10 sztuk.
Ja już mam tylko jeden ten na pasku głodu.
Aj, aj, aj.
Zaraz będziemy bić.
Nic tutaj nie ma.
A czego w ogóle szukamy?
Jedzenia.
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 Mhm.
No.
Jakby tak znaleźć dżunglę, Cocoa Beans. Aha, zboża nie ma. No tak.
Właśnie. Ale z ciastka mało dają.
No mało. No i zawsze coś jest, nie?
<laughs> Chleb można by było nawet robić, ale komuś teraz chce robić ten.
Nasionek nie przede wszystkim.
Nie.
O, czekaj.
Ja proponuję, żebyśmy wrócili na łąkę.
No, bo tam jest dużo trawy, można nasionek kapy zbierać.
Aj, nie chciałem. Kurde.
O, czekaj, ja mam żelazo, można zrobić wiaderko. A nie, ja mam tylko dwa, kurde. O, dzięki.
A się przejdzie ten kawałek dalej, może jakaś dżungla?
To co, idziemy? No to się jeszcze piecze, dobra. Ja pościnam trochę drzewek w tym czasie.
O, widzę świnię, widzę świnię. I mnóstwo wągla.
Dobra, to idź ubij.
A, po tego wągla nie idę, ale po tą świnię idę. Taka samotna. Na drzewku. O, i nawet jeszcze więcej. Nie, w sumie to już jedzenia mamy.
Mało, mało.
To nam długo nam nie wystarczy, to co mamy teraz.
No mało, ale przeżyć się da.
Głód szybko spada.
No już mam 10 surowych stejków.
Dobra. To rozwalę.
Dobra, gdzie Alex poszedł? W którą stronę?
Właśnie nie wiem, gdzieś tutaj chyba, gdzie ty idziesz.
Gdzie jesteś, Alex?
Alex, biom zimowy czy ten, polana?
Czekajcie, ze dwu na chwilę.
Spoko. To chodź może Hendel, wrócimy tam na spawn.
Ła! O kur... No dobra.
O, świnka.
Bij świnie.
Ty patrz, jak fajnie drzewo wyrosło.
No wiem, no to no.
O, czekaj, żelazo, ja tu idę. O, tylko jedno wytyfy.
Tam jest niebezpiecznie.
No jestem.
O, ho, ho, fajnie tutaj.
No jestem w klimacie zimowym. A w którym kierunku to nie wiem.
Ja idę w stronę spawnu.
Ja też idę w stronę spawnu.
No idę w kierunku 2 gdzieś naprzód.
Oj, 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 klipuś. Ja cię tutaj nie chcę.
O, ale zarąbistą dolinę znalazłem.
A ja sobie kopię żelazo. Co to tak po jednym wyskakuje? Wszystkie rudy po jednym. Henry, gdzie ty poszedłeś?
Jestem.
Gdzie? A, tu, dobra. O, grzybek.
O, grzybek.
Dobra.
Nie, nie ma co iść.
Na razie nie ma co tam iść.
Dobra, węgla w sumie też już mamy sporo.
Łap, połowę kobla zaraz.
O, tak. Znalazłem stado świnek.
Gdzie?
No nie wiem, gdzieś tam daleko. Zaraz się zabiję i nic nie będzie.
<laughs> Spróbuj tylko.
Ale gdzieś tam, gdzie jest zima, czy gdzie łąka?
No przeszedłem ten klimat zimowy, znalazłem tą. No jak to się mówi, kurczę. No bagna i jakieś stado świnek jest, to ubiję.
Alex, jak zginiesz z tym żarciem, to gwarantuję cię drugi raz zabiję. <laughs>
Ja mam tylko 10.
O.
O, mam muchomorkę, to zbiera.
Ja żartuję. Mam humorki, zbieram dużo tych brązowych grzybków. Fuck.
No i co? I woda. To wracam do was.
Kandel, ile masz ramu na komputerze?
8.
To weź, jak będzie następny odcinek nagrywać, dopisz trochę do serwera, dobra?
No właśnie.
Trochę lagi są.
Dobra, nic tu nie ma.
Fajna góra, patrz tam przed tobą.
No. Alex, mówisz, wracasz na spawn?
No, w kierunku spawna.
Dobra.
Tu gdzieś byśmy się mogli na razie osiedlić.
No ja myślę, że już pomału możemy się zastanowić, gdzie... O kurde, już idzie znowu noc.
No też tak właśnie myślałem i noc się robi.
O.
Oj, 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 oj.
Kurczę. Noc się robi. A, przynajmniej mam łóżko.
No ja też mam. Hendel, masz swoje łóżko? No nie? Czy nie?
Tak. My jesteśmy na łące i chyba idziemy do tej jaskini Aleksa, nie?
To czekajcie, ja już tam pędzę. Może
No,
A to tutaj, dobra, dobra.
zdążę.
tam będzie najlepiej.
Chodź.
O, jestem właśnie... O, zaraz zginę i będę.
A ty mi plotkujesz.
Jak zginiesz, to ja ci zabiję.
Ja mu to samo powiedziałem.
To bije i tak jestem pusty.
Dobra, chodźcie tutaj do tej nory.
Co, gdzie jesteś, Alex?
No już blisko, blisko. O, po drodze jeszcze zbiorę sobie kwiatka.
To sobie to trochę poryję, może coś znajdę. Żelazo na przykład.
No już jestem koło tej łąki.
No to chodź do tej twojej jaskini.
No, biegnę.
W prawo, Alex, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Tam?
Tam, gdzie ta jaskinię wykopałeś.
Już, już mnie widzi.
To aż tak, to bardzo super zboczyłem trochę. Gdzie ja wpadłem?
No ty zboczony jesteś.
No co ty?
Piasek. To ja tutaj nie chcę.
Macie tam piecyk?
Nie.
Mhm, tak.
No i super. A macie węgla?
Ja mam 43.
A ja 34.
Wie ktoś, ile nagrywamy?
Jakieś 22 minuty.
A to jeszcze.
Jeszcze mamy 3 minutki.
I wszystkie odcinki chyba tak będziemy puszczać po 25 minut, co?
<clears throat> No, tak będzie chyba najlepiej.
No.
Niech się mięsko do końca przepali.
Przypomnijcie mi, żebym sobie potem więcej ramu do Minecrafta dopisał. Bo też mam trochę klatki.
Mhm. Nic tu nie ma.
Kopię sobie kobla i może znajdę żelazo.
Myślę, że w następnym odcinku możemy znaleźć jakieś takie miejsce już, gdzie będziemy się budować i jakiś taki mały domek, taki najpierw taki na początek zbudować.
No, możemy z drewna coś zbudować, bo mam sporo drewna, to możemy coś tam pyknąć sobie.
No. Dobra, to co? To myślę, że idziemy spać i kończymy odcinek.
Dobra, to czekaj, ja sobie tylko z tej dziury wyjdę.
Jak wam się wydaje?
O, już mam ponad stack kobla. O, jaki design.
No dobra, to co? To idziemy spać i kończymy, nie?
Hmm?
Dobra, to cóż, to zapraszamy Was serdecznie do oglądania kolejnych odcinków, które będą już niedługo. I co? Na razie, cześć.
Siema.
Pa, pa.